Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Zuber, witam was bardzo serdecznie w takim odcinku informacyjnym na moim kanale i niestety ten odcinek nie będzie dla mnie zbyt przyjemny. Posłuchajcie, wziąłem się ostro za nagrywanie Feara i jakby wam to powiedzieć. Na kanale są teraz dwa odcinki, znaczy powinny być już dwa. Tak, na kanale są dwa odcinki na kanale z Feara. Zaplątałem się, nie wiem, czy powiedziałem, co chciałem powiedzieć, nevermind. Są dwa odcinki na kanale z Feara i trzeciego odcinka jakby nie będzie, ponieważ w trzecim odcinku rozpocząłem sobie poziom Slumsy, czyli ten drugi poziom, czyli to jest nasz trzeci odcinek, bo w pierwszych dwóch było więzienie, jak zapewne wiecie. Teraz zaczął się poziom Slumsy i niestety nie będzie tego trzeciego odcinka, ponieważ z własnej głupoty nie nagrałem mikrofonu. Zapomniałem włączyć po prostu Adobe Audition i niestety nie ma mojej ścieżki dźwiękowej z mikrofonu. I w czym tkwi problem? Bo gdyby, jak wam to wyjaśnić, Fear ma taki system zapisu gry, że nie można zacząć danej misji od początku. Niestety, on wznawia misję w ostatnim momencie, gdzie on sam robi niestety te zasrane autosave'y. I teraz tak, żebym mógł zacząć tą misję od początku, bym musiał zacząć na nowo całą grę i potem, jak gdybym doszedł do tego momentu, bym mógł właśnie ją kontynuować tam, gdzie mi się niestety ten głos nie nagrał. A byłoby to dla mnie strasznie niewygodne, ponieważ ja mam nagrane 6 odcinków i niestety się skapnąłem właśnie wtedy, gdy wyłączyłem grę i okazało się, że niestety nie wyłączyłem Audacity. Także moi, czy tam Adobe Audition, bo nagrywam naprzemiennie. Moi drodzy, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Spróbuję się jakoś odwdzięczyć, chociaż nie wiem jak. Ewentualnie do tego odcinka czwartego, czyli trzeciego, to będzie, nie wiem jak już to nazwę. Moi drodzy, po prostu dodam swój komentarz na początku, opowiem mniej więcej, co się wydarzyło. Także jak mówię, mówię tak, gdyby nie było takich głupich tych autosave'ów, to spokojnie, natomiast są i jest to niewygodne, nie chce mi się przechodzić gry na nowo. Także moi drodzy, jeszcze raz bardzo was przepraszam i mam nadzieję, że jakoś to zrozumiecie. Także trzymajcie się, hej.